Stado, odcinek pierwszy. Ach, ale dobrze się spało. <gasps> Jazz! Gdzie jesteś, Jazz? Jazz! Black, Black! Co się stało? No bo Jazz znikł. Och, no nie wiem, dobra. No ale weź zobacz, co tam się dzieje. Widzę tam przyczepę z napisem sprzedaż rasowych kucy oraz tam jest Jazz. Jakaś dziewczyna się nim zajmuje, ale nie znam jej. Nikt z nas chyba jej nie zna. Nie wygląda zbyt przyjaźnie. To chyba ta sławna trenerka kucy. Nie wiem, ona chyba chce sprzedać ciebie i Jazza, Choco. O nie, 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 nie. Ja chcę odzyskać mojego chłopaka. Wiesz co? Mam plan. Kiedy ta dziewczyna tu przyjdzie po Choco, ty, Choco, się cała zapieraj. Nie daj się złapać. A ja się z nią no, załatwię ją i potem uratujemy Jazza. Dobrze. No dobra, nie wiem, co mam powiedzieć. O, jesteś ty. Ty, kucyku, tyle na tobie zarobię. Normalnie nawet z lekcji tyle nie było. Coś masz z kantarem. Zaraz ci go poprawię. Dobra, znalazłam jakiś stary kantar na kuce. Dobra, chodź. Spokojnie. Dobra, spadaj, babko. Dobra, teraz ty, Jim, chodź ze mną. Ratujemy Jazza. Dobra, chodź szybko, Jim, chodź, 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 chodź. Otwieraj przyczepę. A ja go wyprowadzę. Jazz, co oni ci dali? Nie wiem. Ale czuję się okropnie. Jazz, musisz stać na nogach. Nie uda nam się cię doprowadzić nawet do stajni. O nie, dziewczyna odzyskuje przytomność. Ty głupie konie.
Sama jesteś głupia. Głupie konie. Ta, i co jeszcze? Co jeszcze? Co jeszcze? Co? Dobra, już na razie mam ją z głowy. Ach. Na razie mam ją z głowy. Dym wyprowadź ją ze stajni. Sorry, babka, ale musimy się ciebie pozbyć. Dobra. Teraz następny etap planu to. Następny etap planu jest taki. Na początku spróbujemy uciec. No, spróbujemy uciec i na początku niech wychodzą klacze, źrebaki i najsilniejsze ogiery. I ustawcie się tak, żeby klacze najsłabsze i źrebaki były w środku, a wy je brońcie. No, a ja będę na końcu i wszystko nadzorowała. Okej? Okej! I teraz... No, teraz chwilę poruszamy się szybko, a za zakrętem puszczamy się galopem. I jeszcze dalej. Za zakrętem, kumacie? Okej, teraz puszczamy się szybkim galopem. Szybko, biegnijcie, szybko, widzą nas. Nie, nie widzą nas. Widzą nas, no. Ech, ostrożnie wszyscy. Jazz, ty musisz stać. Dobra. Dobra, szybko biegnijcie. Szybko, szybko. Szybko, szybko, ale się nie wywalajcie. Szybko, nie wywalajcie się. Nie wywalajcie się, no. Karol. Dobra, chyba umiecie biegać. Dobra, teraz szybko do tamtej groty. Dobra, teraz główna narada. Dobra, teraz wam przedstawicie swoje wszystkie pomysły, okej? No dobra, no.